Witam w kolejnym odcinku. Jest rano. My po śniadanku ogarnęliśmy się i lecimy na plażę. Popływać, może połowić, jak nie będzie ludzi. Do później. Siema. No, gorąco jak w ulu, ale lecimy. Ja?
No.
W czym?
No w razie to z Lusią.
Przestań. Tylko nie wrzucaj jej, tylko tak zamocz ją powolutku. Patrz, o, good girl.
No, Lusia się pamięta. Patrz, słońca.
Chodź tam, idź tam do pańci, idź do pańci.
Lusia, chodź! Chodź szybko! Chodź szybko!
No idź, idź, idź.
No chodź, wiem, że fajnie jest. Chodź. Chodź szybko! Chodź szybko!
No już mokra jesteś i tak, wchodź.
Chodź, to jest dla ciebie dobrze. Ochłodzisz się, chodź.
Chcesz to idź. Idź do nich. Poczekaj. Ej, no. Czekaj, no stój. No idź do nich. Weź ją może zanurz. No idź tam, idź tam, idź tam do pańci.
A, chciałam cię na ręce wziąć.
Ej.
Lusia, chodź tu. Chodź. Masz?
No witam, skończyliśmy przygodę nad jeziorem i <laughs> jedziemy na następne jakieś. Annecy prawdopodobnie będzie. Także do usłyszenia. No siemanko, my już pojedliśmy, byliśmy na tacos. Bardzo pyszne, bardzo, bardzo polecamy wszystkim.
Polecamy, jak idziecie we Francji.
No a teraz zwiedzamy sobie Annecy. No jesteśmy nad jeziorkiem i w centrum. Także zwiedzamy sobie miasteczko. Zaraz będziemy się zbierać i w sumie szukać miejscóweczki już na noc i żeby popływać sobie w jeziorze. A tak wygląda jeziorko. I od razu dopływ jakiś wody krystalicznie czystej.
Bardzo ładne widoki, bardzo.
Pokręci dupeczka.
No, a nasi już w wodzie. Już się pluskają. No. Leosiu kąpie się z przyjaciółmi. Leo and his friends. <laughs> O! Jedna się odłączyła! Płyń, płyń, maleńka! Płyń, płyń do nich!
Cześć, do ilu mamy liczyć?
No, ile chcecie?
No dobra, no to 500. To możemy.
Ale że się zanurz.
No to nie o to chodziło, to jest za nisko, ja się tak nie schylę. Już?
No. No, mamy towarzystwo.
Tak, pa. Tak, pa.
Siemano, my mamy nowy dzień. Już się obudziliśmy. O, chwilę tego, będziemy się ogarniać, coś zjemy, wypijemy kawkę i lecimy już finalnie na Włochy. I tam będziemy przez tydzień zostaniemy. Także będą przygody nowe. Good girl. No dawaj, Lucy, idę albo nie idę. Wskakuj, chodź. Siemano, my opuściliśmy już Annecy. Kierujemy się w stronę Chamonix, na granicę z Włochami. Jak można widzieć, widoki są przepiękne, przepiękne. O, takie właśnie. No to co, do zobaczenia już we Włoszech. Pa!
No my już przed tunelem, dosłownie chwila i będziemy po drugiej stronie, czyli po włoskiej stronie. Jeszcze momencik. Już za momencik, już za chwileczkę.
Chwila, moment.
Oho, buongiorno italiano, buongiorno. My już wylądowaliśmy na jeziorze Maggiore. Monia płaci za parking, parkujemy i idziemy na plażę popływać.
Yippee!
No, może Moni uda się detektor wyciągnąć i coś tam poszukać, jakichś skarbów na plaży. Albo monetek. No, to do zobaczenia. No ale oczywiście Leo się nie odpuści. Kąpieli. Ale ładnie tutaj. No i mamy w końcu. <laughs> No, Monia mówi, że cisza, że nic, złotych pierścionków nie ma tym razem.
Dzień doberek, witamy Was w czwartym dniu naszej podróży do Włoch. Od samego rana już tak słońce mocno daje, że musiałam przestawić wana do cienia, bo czuliśmy się jak w saunie. Chłopaki już się pobudziły i dzisiaj ruszamy z jeziora Maggiore na jezioro Como. A to nasza miejscówka, właśnie w takiej spaliśmy. Tu jakiś klub piłkarski najprawdopodobniej. No i jest ruchliwa droga, ale widoczki nawet, nawet. O. I do usłyszenia. Właśnie zmierzamy się opróżnić, napełnić wana wodą, wylać szarą wodę. Już jesteśmy po zakupach, po pierwszym jeziorku, było cudownie, woda cieplutka. Chociaż powiem Wam szczerze, że jak na razie Włochy mnie rozczarowywują. Nie jest tutaj tak pięknie, jak ludzie opisują, chociaż jest ładnie, nie powiem. Ale jeszcze daję szansę, jeszcze daję szansę. Później będziemy, jak już się napełnimy, później będziemy zmierzać do miasta Como na pizzę, a później na pewno nad jakieś jeziorko i do usłyszenia.
Siemano, a my zmierzamy na pizzę. Siema, my już po pizzy pojedliśmy. Naprawdę przepyszna. I będziemy szukać miejscówy na noc. Zobaczymy, może koło jeziora, może jeszcze plażę zahaczymy. Wszystko się okaże.
Komary gryzą.
<laughs> No, także do usłyszenia. Siema. Uwaga, ej!